A po co mi ta matma?
Zadanie szóste, matura rozszerzona, grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty, próbna od C K E. Mm, rozwiąż równanie. Moduł cztery x minus osiem plus moduł x minus dwa równa się dwa minus x w module. Okej, dużo modułów. No dobrze, te moduły to tak czułem, że zaczną wracać, ale to jest równanie tylko, aha, tutaj po prostu na własności modułów musimy trochę podziałać. No bo po pierwsze, tych modułów są cztery, ale to nie jest tak, że tu każdy moduł jest inny, tylko one tu chyba będą dwa różne moduły, dobra? No bo tak, po pierwsze mamy własność z modułami, że jak jest mnożenie pod modułem, to można sobie to rozbić na mnożenie modułu. No i z tego wynika, że jak tu macie czwórkę, można by sobie czwórkę pod modułem, może gdzieś tu z boku. Tak, jak macie moduł cztery x minus osiem, to można sobie wyobrazić, że tu pod modułem wyciągacie czwórkę przed, czyli jest x minus dwa i to później rozbijacie na moduł cztery razy moduł z x minus dwa. A moduł cztery to dwa, z moduł cztery to cztery, czyli to są cztery moduły z x minus dwa. Oczywiście ja bym tu od razu to napisał, bo jak chcecie wyciągnąć dodatnią liczbę spod modułu za moduł, no to możecie. A jak ujemną, no to musicie ją na dodatnią zamienić. Czyli w tym zadaniu to są tak naprawdę cztery moduły z x minus dwa. Dodać moduł z x minus dwa. No to to już się zaczyna tu powtarzać. Równo. Kolejna własność, która się może przydać, to, że jeżeli macie odejmowanie pod modułem, to kolejność odejmowania pod modułem nie ma dla nas totalnie znaczenia. Czyli jak ja mam tu dwa minus x, to ja mogę z tego zrobić po prostu x minus dwa. To drugi trik na to zadanie. Czyli ja tu zrobię, bo mi tak pasuje, bo widzę, że mam takich więcej składowych, no to zrobię x minus dwa. Później mamy moduł z x plus dwa i plus cztery. No dobra, słuchajcie. No to jabłka do jabłek trzeba dodać. Cztery moduły plus moduł, a co w sumie to te moduły to się... Czyli w sumie te moduły to tutaj się zredukują po prostu. Nie? No bo one są po obu stronach takie same. Czyli tu tak naprawdę zostaje nam cztery moduły z x minus dwa. No i teraz tak, bo to by można było zrobić graficznie na upartego, można by tu zrobić to graficznie, słuchajcie. E, można by też algebraicznie. No mamy zapisz obliczenia, ale teoretycznie można by się tu pokusić, żeby coś policzyć, ale graficznie to rozwiązać. To wam pokażę ewentualnie. E, zrobimy najpierw klasycznie, czyli zróbmy tak w takim razie, że mm, ja przerzucę sobie, jakbym to zrobił? Przerzuciłbym sobie ten moduł x plus dwa na tą stronę, a czwórkę bym zostawił, bo ja tu się spodziewam równania liniowego za każdym razem, więc teoretycznie chcę mieć x-y po lewej, liczby po prawej, no ale jeszcze póki nie wyciągnę tych dwójek spod modułu, no to się nie da. No i teraz robimy na siatkę znaków, czyli to sobie wyobrażamy, że to jest nasza pierwsza funkcja, to tutaj jakby kiedy on to się wyzeruje? No to się wyzeruje dla x równego dwa. A kiedy się to, ten moduł wyzeruje, jak x plus dwa będzie równe zero, to dla kiedy x będzie równy minus dwa. No to robimy tak zwaną siatkę znaków, może tu z boku. Czyli tu jest tak naprawdę minus dwa, tu będzie dwa. No i rysujemy funkcje podmodułowe, bez modułu, tak? Wyobrażamy sobie, że to jest jakiś y równa się x minus dwa. No to to będzie funkcja rosnąca, przechodząca przez miejsce zerowe na dwójce, czyli to będzie mniej więcej wyglądać tak. Ja wiem, że to by było czterdzieści pięć stopni, ale zależy mi na tym, żeby ta prosta pojawiła się na całej szerokości osi. To pod jakim kątem to jest, to nie ma znaczenia dla naszego zadania zaraz. Polecam też podpisać, że to jest x minus dwa, bo może się pomylić i całe zadanie idzie wtedy, nie?
No dobra, zielona funkcja pod modułem, różnica taka, że miejsce zerowe jest minus dwa, ale ona też będzie, w sumie będzie równoległa do tamtej. No trochę nie wyszło, jeszcze raz. Czyli to jest tak naprawdę x plus dwa. No jako y równa się, tak? To mam tu na myśli. No i dzielimy to sobie na przedziały. Ogólnie jeżeli potrzebujecie materiału właśnie z liczenia równań nierówności z modułem dwoma, trzema i w ogóle, to odsyłam was do mojego materiału, bo na kanale już coś takiego powstało. Myślę, że może się przydać. Z takich własności również. No i rozdzielamy to na trzy przypadki, czyli to jest nasz pierwszy przypadek, to jest nasz drugi przypadek, to jest nasz trzeci przypadek. No dobra, no to pierwszy przypadek. Ja to robię tak, że nazywam sobie, że to będzie moja dziedzina numer jeden. Dziedzina numer jeden to będzie x należący no do tego przedziału, czyli to będzie od minus nieskończoności do minus dwójki. No załóżmy otworzę. Gdzieś trzeba otworzyć, jak tu otworzyłem, to będę musiał w drugim domknąć. Gdzieś trzeba dorzucić te miejsca zerowe. No dobra, jeżeli tak, no to wiemy, że ta funkcja ma tu wartości ujemne, ta też ma tu wartości ujemne, czyli to, co pod modułem jest ujemne, więc moduł zmieni znak, czyli trzeba przemnożyć to, co jest pod modułem przez minus. No to wracamy do tego równania, czyli tu będzie cztery razy minus x plus dwa, bo przemnażam przez minus. No i to będzie minus razy minus, to się zrobi plus. Plus, no x plus dwa w nawiasie, ale nie trzeba by było. Równa się cztery. Dobra, czyli mamy tak, minus cztery x plus osiem plus x plus dwa równa się cztery, czyli mamy minus trzy x, to jest plus dziesięć, czyli będzie cztery minus dziesięć, minus trzy x równa się minus sześć, dzielimy to na minus trzy, czyli x jest równy dwa. Pytanie, czy x równy dwa należy do naszej dziedziny numer jeden, czyli do tej. No jak tak patrzę, to nie należy, nie należy do dziedziny numer jeden, czyli z tego wychodzi x należący do zbioru pustego, z tego przypadku. Dobra, kolejny. Przypadek numer dwa, no i dziedzina numer dwa w takim razie to będzie x należący, no i ja tu bym domknął i minus dwójkę i dwójkę, a co się będziemy ograniczać? Można od razu w jednym przedziale to domknąć. No i teraz tak, żółty moduł jest dalej ujemny, w sensie to co pod modułem, a to co pod zielonym modułem jest już dodatnie. Czyli tak, jeżeli to żółte jest dalej ujemne, no to dalej tu będzie trzeba to przez minus pomnożyć, czyli tu będzie cztery razy minus x plus dwa, no ale tu już zielony Zielone to jest dodatnie, czyli tu zostawiamy ten znak jak była. Był minus, czyli będzie, czyli będzie minus, no i tam było x plus dwa. Pamiętajcie, że moduł zamienia się w nawias, jak coś, no bo moduł ma też funkcję nawiasu. I to będzie równe cztery. Dobra, czyli mamy tak, minus cztery x plus osiem, minus x, minus dwa równe cztery, czyli minus pięć x. Tu z tego będzie sześć, czyli to będzie cztery minus sześć, czyli minus pięć x równa się minus dwa. To podzielimy to przez minus pięć, no to x będzie równy dwie piąte. Czy dwie piąte należą do dziedziny numer dwa? No, dwie piąte to niecałe jeden, ale dodatnie, czyli to jest ok, to należy do dziedziny numer dwa, czyli tutaj x jest równy dwie piąte. Dobra, mamy już jednego x. No dobra, i myślę, że przypadek numer trzy zrobimy sobie tutaj, czyli dziedzina numer trzy to będzie x należący do przedziału, no od dwójki otwartej już do nieskończoności. No i tutaj mamy sytuację, że oba, oba wyrażenia podmodułowe mają wartości dodatnie na pewno. No to nie zmieniamy znaków, czyli tu jak było, to mamy dalej tak samo cztery razy x minus dwa minus x plus dwa i to ma być równe cztery. Dobra, czyli mamy cztery x minus osiem minus x minus dwa równe cztery, czyli tu mamy trzy x, to jest minus dziesięć, czyli plus dziesięć będzie, czyli trzy x będą równe czternaście, czyli dzielimy to sobie na trzy, czyli x będzie równy czternaście trzecich. czternaście trzecich to jest ile? No to jest cztery z kawałkiem, tak? No to to jest ok, to należy do dziedziny numer trzy. No i na koniec odpowiedź do takiego zadania, czyli x należy, no i w klamerce możemy wymienić, w sumie mamy dwie liczby, dwie piąte i czternaście trzecich. Nie są za piękne, ale pokażę wam, że dałoby się to graficznie trochę ogarnąć. Bo trochę tutaj obliczeń jednak jest. Zostawimy sobie to, pokażę wam drugi sposób. Słuchajcie, ja dzisiaj się nie śpieszę, dzisiaj się nie śpieszę, chcę wam tutaj coś przekazać, jakąś wiedzę, może czegoś was nauczę. No dobra, mówiłem, że drugi sposób na to yy, graficznie. Graficznie, ale z pewnymi obliczeniami. Czyli można by było sobie po prostu tu wyobrazić, że są dwie funkcje. Ja na przykład bym to sobie zostawił tak. Tą czwórkę tu wrzucę z powrotem pod moduł, bo będzie mi łatwiej niż rozciągać, bo tych przekształceń to pewnie mogliście nie mieć. Czyli z lewej strony mam cztery x minus osiem pod modułem. Okej. A po prawej stronie tak naprawdę jak przerzucę ten moduł, to będę miał moduł z x plus dwa plus cztery. No i traktujemy, że to jest funkcja f od x, a to jest funkcja g od x. I trzeba obie funkcje narysować w jednym układzie i zobaczyć x-y punktów przecięcia. Ok? Wiem, że one nie były ładne, ale spróbujemy to zrobić. No dobrze, słuchajcie, tylko to tak, jak to narysować. Słuchajcie, żeby narysować f od x, czyli tą żółtą funkcję, ja wiem, że przekształcenia modułu na wykresy funkcji w teorii nie obowiązują już, ale wydaje mi się, żeby wypadało jednak. Czyli tak, tu najpierw mamy y równego cztery x minus osiem, trzeba sobie to narysować, a potem trzeba to po prostu wrzucić wszystko w moduł i dostaniemy wtedy cztery x minus osiem w module. No to tak naprawdę mm, minus, kurde, minus osiem. No dobra, to trochę niefortunnie, bo tu mamy minus osiem tak naprawdę. No i współczynnik cztery, czyli cztery raz, dwa, trzy, cztery do góry, jedno w prawo. cztery do góry, jedno w prawo. cztery do góry, jedno w prawo i tak dalej, i tak dalej. Czyli ogólnie tak naprawdę ten y zwykły działałby tak. Natomiast moduł spowoduje, że To, co na dole, odbije się do góry, czyli ten punkt wyląduje nam tutaj, no i później tu będzie analogicznie w tym miejscu. Czyli ten na, nasza funkcja f od x wygląda tak naprawdę tak. No oczywiście, słuchajcie, tu, tu miał być punkcik, bo coś tu mi się kratki źle policzyły, nie? Dobra, i to jest nasze f od x. I teraz g od x. G od x to najpierw byśmy sobie narysowali po prostu, no słuchajcie, jak macie wprawę, to można moduł z x od razu narysować, bo to jest taka fałka czterdzieści pięć do osi. Czyli y równy się moduł z x to by było po prostu coś takiego. O, w tą stronę, nie? No i teraz tak naprawdę, żeby mieć plus dwa przy x, no to wektor przesunięcia to będzie minus dwa, bo tu zmieniamy znak jakby przy x, plus cztery. Czyli dwie jednostki w lewo i cztery do góry. Czyli tak naprawdę ja ten punkcik przerzucę, czyli dwa w lewo i cztery do góry. Czyli tu jest mój początek V. No i słuchajcie, Gucio, bo się nie zmieściło, tak? Dobra, nie ma problemu, poradzimy sobie z tym. Czyli ta funkcja będzie wyglądać tak. To nawet może dobrze, że nie ma punktów całkowitych, to bo tak, bo to nie jeden by odczytał i tyle, i w nosie, nie? Natomiast zrobimy to rzeczywiście, co tu zrobić, jeżeli widać, że się punkty przecinają, ale nie widać, ile są równe. No bo widać, że tu będzie punkt i widać, że tu będzie punkt przecięcia. Trzeba by te xy tu dorwać. No i one nie są w punktach kratowych, czasami są, wtedy jest super ekstra fajnie, natomiast nie zawsze tak jest. Jak to zrobić, jak to policzyć? No mamy policzyć, nie? Słuchajcie, można to zrobić o wiele prościej teraz, nie bawić się w te siatki znaków i tak dalej, tylko zastanowić się jakby, no bo w gruncie rzeczy ten punkt to jest przecięcie się tak naprawdę takiej zielonej prostej z taką żółtą prostą, nie? Nie musimy się tu w te moduły bawić, czyli zauważcie, że ten odcinek tutaj, ten sam odcinek, ten jakby taki, no to tak, tutaj b jest równe sześć, ewidentnie, czyli ta prosta to był y równa się x plus sześć, no bo współczynnik kierunkowy jeden. A ten kawałek, ten żółty, sama ta prosta, tak, no to też bez problemu do odczytania, bo tu b będzie równe osiem, czyli y tu będzie równy tak naprawdę minus cztery x plus osiem. No i ten punkt P jeden, nazwijmy go P jeden, no to P jeden powstanie z policzenia układu, z policzenia układu tych dwóch prostych, czyli y równego x plus sześć oraz y równego minus cztery x plus osiem. No to policzmy. Czyli tu wychodzi x plus sześć równa się minus cztery x plus osiem, no to pięć x mi tu wychodzi, szóstka na drugą stronę to będzie dwa, czyli x będzie dwie piąte. To jest, czy jakby to jest x jeden, tak? x jeden mam na myśli, że to byłby x jeden. Nawet się zgadza mniej niż jeden. Ok? No i teraz jak ten punkt znaleźć? No w sumie ta zielona to jest ta sama, to już mamy, a ta żółta część, można powiedzieć, to będzie y równy, no to było minus osiem i to jest cztery x plus minus osiem, tak? Ten fragment. Czyli punkt P dwa, żeby policzyć, to my tu w układ musimy wrzucić tą samą zieloną prostą y równa się x plus sześć i tą żółtą inną już tym razem cztery x minus osiem. No to znowu x plus sześć równa się cztery x minus osiem, czyli minus trzy x będzie równe, no minus osiem minus sześć to będzie minus czternaście, dzielimy sobie to przez minus trzy, czyli x wychodzi równy czternaście trzecich. I to jest jakby nasz x dwa. To jest ten, to w, miejsc, w tym miejscu, czyli tak naprawdę odpowiedź do tego zadania x należy i w klamerce zrobimy dwie piąte i.
czternaście trzecich. Sprawdźmy, czy wyszło to samo. dwie piąte, czternaście trzecich, dwie piąte, czternaście trzecich. Także też się zgadza. Dajcie znać, czy znaliście drugą metodę. Lecimy dalej.
A po co mi ta matma?